Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wygląda perfekcja? Co zrobiłeś, żeby się do niej zbliżyć? Ile jesteś w stanie poświęcić, aby ją odnaleźć? Pewnego dnia, niedaleko stąd, ujrzałem ją. Jej aura owładnęła moim umysłem. Zacząłem biec, chciałem ją dogonić, odkryć, poznać, zrozumieć. Jej ulubieńcem jest prawda, a prostota i oczywistość jej strojem. Pełna była żywych barw, jasnych obrazów i prowokujących idei. Ona jest melodią myśli, czymś pośrednim między duchem a materią. Za jej pomocą Bóg opisał wszechświat. Przeżyliśmy piękną przygodę. Dopiero później odkryłem jej sekret. Nigdy więcej jej nie widziałem, ale cząstka matematyki została we mnie. Ona nieskończona jest. Idealna też.